Witam Was wszystkich, a teraz pokażę Wam Passata B8. Klient, który trafił do nas na profilaktykę, sam zadecydował, żeby wymienić te podkładki i słusznie. Mówimy o podkładkach wtryskowych. To jest dwulitrowy diesel. Już Wam pokazuję, uniknął naprawdę tutaj większego bajzlu. Tak już wygląda, wyciągnęliśmy tutaj wtryskiwacze. To wszystko będzie wysysane, wyczyszczone. Zobaczcie, tak wyglądały wtryskiwacze. Te wyszły bez problemu. Te niestety musieliśmy wyciągać siłą. One tutaj już są całe sklejone, a tak wyglądają gniazda, które tutaj na pierwszym cylindrze już zobaczcie, jak tutaj podkładka już się wypaliła. Na tym samym to samo tu, a tu już pomału się zaczynają. Takie małe rzeczy, a po prostu mają duży wpływ. Od razu wymieniamy pokrywę zaworów, która jest razem z akumulatorem tu ciśnień, z odmą i cała pokrywa trafianowa. Pamiętajcie, dbajcie o swoje samochody i trzeba pewne rzeczy próbować unikać, a nie tylko przyjeżdżać już, jak się zapali jakaś kontrolka. Trzymajcie się, cześć.